Jak mówić o młodzieży, to w miejscach im bliskim. Dlatego też w galerii handlowej Nowy Rynek w Jeleniej Górze powstała przestrzeń Lokal dziesięć przez siedemdziesiąt pięć. Miejsce, w którym sztuka współczesna będzie na wyciągnięcie ręki.
Jesteśmy centrum handlowym w centrum miasta, więc niejako stanowimy jakby taką tkankę społeczną. Jesteśmy bardzo otwarci na wszelkie inicjatywy.
To nie będzie tylko jakaś prosta rozrywka, ale coś, nad czym będzie się można głębiej zastanowić.
Swoją siedzibę znalazła tu otwarta papiernia, czyli przestrzeń działań twórczych. Od lat przybliżona problemy młodych ludzi, ich smutki i radości. Jest blisko nich. Spektaklem inaugurującym nową siedzibę była Arytmia rozszerzona.
Dotyczy serca, wrażliwości tej tkanki właśnie takiej najdelikatniejszej, która jest. I on również wynika z takiej pracy z, z młodzieżą i rozmów o, o hejcie, o przemocy.
Myślę, że gdzieś tam każdego um, to dotyka. Jakieś tam zranienie, powiedzmy, problem, czasami straty bliskich.
Trwają prace nad stworzeniem audioteki serc.
Chcielibyśmy już w intymniejszych warunkach spotykać się z chętnymi albo z zaproszonymi na badanie i zbierać bicie tego serca, tak żeby tworzyć tą audiotekę przez najbliższe miesiące.
Lokal dziesięć przez siedemdziesiąt pięć ma być także przestrzenią wystawienniczą.
Kontynuujemy na pewno Slay Hirschberg, czyli prezentacji artystów, twórców bardziej znanych i rozpoznawalnych w Polsce czy w Europie niż w Jeleniej Górze.
Myślę, że może to coś zmienić, bo to jest, może być taki jakiś krok do czegoś nowego, do jakiejś takiej zmiany.
Chodząc po galeriach handlowych, myślę, że wchodzimy do kin, to dlaczego możemy nie wejść do takiej otwartej papierni?
Otwarta papiernia zaprasza nie tylko do uczestnictwa w działaniach, ale także do ich współtworzenia, tak by w kulturalnym kotle zaczęło wrzeć.